Co byś powiedział, gdybym powiedział ci, że kluczem do odkrywania najlepszego siebie są chwile samotności? Odkrywanie wewnętrznej siły zaczyna się od znalezienia spokoju w ciszy. W tym wideo odkryjemy transformujący potencjał samotności i zbadamy potężne spostrzeżenia psychologiczne oraz duchowe objawienia, które cię zainspirują. Naciśnij przycisk lubię to i subskrybuj, a dołącz do nas w tej oświecającej podróży, aby odkryć sekretną moc samotności. Wyobraź sobie świat, w którym samotność to nie tylko kwestia okoliczności, ale płótno dla kreatywności i odkrywania siebie. Wbrew społecznym normom, które utożsamiają samotność z osamotnieniem, badania psychologiczne przedstawiają bardziej wzmacniający obraz. Samotność nie jest luką, której należy się bać. To potężny sojusznik w naszej drodze do osobistego rozwoju. Badania pokazują, że kiedy pozwalamy sobie na czas w pojedynkę, nasze zdolności poznawcze rozkwitają. To nie tylko anegdoty. Badania konsekwentnie wskazują na związek między refleksją w samotności a zwiększonymi umiejętnościami rozwiązywania problemów. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje najbardziej innowacyjne pomysły często pojawiają się, gdy jesteś sam, być może podczas cichego spaceru lub gdy zasypiasz? To nie jest przypadek. Głębokie zaangażowanie w nasze myśli, wolne od hałasu zewnętrznego świata, może prowadzić do głębokiego wglądu w samych siebie. Codzienne rozpraszacze często przesłaniają nasz osąd, ale samotność oferuje klarowność, której potrzebujemy, aby pozbyć się tego hałasu i naprawdę wsłuchać się w siebie. Psycholog Mihaly Csikszentmihalyi, znany ze swojej pracy nad koncepcją przepływu, podkreśla, że chwile samotności pomagają nam skuteczniej regulować nasze emocje. Kiedy zasiadamy z naszymi uczuciami, czy to radość, smutek, zagubienie czy klarowność, zaczynamy przetwarzać je w bardziej całościowy sposób. Te refleksyjne momenty służą jako mini rekolekcje, które wzmacniają naszą odporność, pozwalają nam zebrać siły i zyskać kontrolę nad naszymi emocjonalnymi reakcjami. W świecie, który wymaga ciągłej łączności, ta praktyka poświęcania czasu dla siebie staje się jeszcze bardziej niezbędna. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twoje najlepsze pomysły mogą pochodzić z chwil samotności? To prowokująca do myślenia perspektywa, która zachęca do introspekcji i osobistych refleksji. Przypomnij sobie swoje własne doświadczenia. Może był czas, kiedy natrafiłeś na rozwiązanie skomplikowanego problemu podczas cichej chwili. Te doświadczenia podkreślają rolę samotności nie jako efekt osamotnienia, ale jako źródło inspiracji i wglądu. Zgłębiając te korzyści psychologiczne, ważne jest, aby pamiętać, że ich zrozumienie może otworzyć drogę do praktycznych zastosowań w Twoim życiu. Droga do akceptacji samotności jako źródła siły i klarowności nie kończy się na poziomie świadomości. Przekształca się w liczne możliwości osobistego wzmocnienia. Bądź z nami, gdy odkryjemy, jak te spostrzeżenia z teorii psychologicznej łączą się z realnymi zastosowaniami, pomagając Ci w nawigacji po złożonym krajobrazie tożsamości i osobistego rozwoju.
Co jeśli samotność jest kluczem do odkrycia twojego prawdziwego ja? To prowokujące pytanie zaprasza do przemyślenia narracji, które często łączymy z byciem samemu. Choć społeczeństwo zazwyczaj postrzega samotność jako oznakę osamotnienia, teorie psychologiczne odsłaniają znacznie bardziej wzmacniającą rzeczywistość. Samotność może być potężnym katalizatorem rozwoju osobistego samopoznania. Jednym z najgłębszych ram, które oświetlają tę koncepcję, jest teoria szwajcarskiego psychiatry Carla Junga, który wprowadził ideę indywidualizacji. Jung zaproponował, że każda osoba składa się z wielu aspektów. Niektóre są harmonijne, inne kontrastowe. Samotność działa jako środek do integracji tych odmiennych części naszej psychiki. Kiedy odrywamy się od rozproszeń codziennego życia, tworzymy przestrzeń do refleksji nad różnymi elementami tego, kim jesteśmy. Ta podróż to nie tylko zrozumienie siebie, ale także pojednanie sprzecznych cech, które w nas tkwią. Na przykład możesz odkryć, że część ciebie pragnąca przygód współistnieje z bardziej ostrożną, szukającą bezpieczeństwa osobowością. Dzięki samotności możemy uznać obie te strony, co sprzyja głębszemu zrozumieniu siebie i wspiera rozwój osobisty. Podobnie psycholog rozwojowy Erik Erikson podkreślał wagę introspekcji w kluczowych etapach rozwoju człowieka. Twierdził, że zaangażowanie w samotność umożliwia jednostkom głębsze odkrywanie swoich tożsamości, szczególnie w okresach kryzysów tożsamości, które często przeżywamy w okresie dorastania i w średnim wieku. Zamiast postrzegać te okresy izolacji jako nieprzyjemne lub pełne lęku, Erikson przedstawiał je jako niezbędne okazje do introspekcji i wzrostu. Przyjmując samotność, możemy przekształcić to, co często wydaje się strachem, w potężną podróż ku odkryciu samego siebie. Zastanów się, jak przyjemna może być samotność, gdy spojrzysz na nią jako na wyprawę w głąb siebie. Zamiast postrzegać to jako samotne doświadczenie, pomyśl o tym jak o przygodzie, w której zgłębiasz swoje myśli, uczucia i marzenia. Ta eksploracja może oświetlić twoje prawdziwe pragnienia, lęki i motywacje, dając jasność co do ścieżki, którą chcesz podążać w życiu. Ciche chwile refleksji mogą pomóc ci nawigować przez niepewność, ostatecznie zwiększając pewność siebie w podejmowanych decyzjach. Co więcej, zanurzenie się w samotności może również sprzyjać twórczemu wyrażaniu siebie. Kiedy zewnętrzny hałas cichnie, nasze wewnętrzne głosy stają się bardziej wyraźne. Wielu artystów i myślicieli przypisuje swoje najgłębsze spostrzeżenia i kreacje okresom samotności. Dlatego, niezależnie od tego, czy zmagasz się z kryzysem tożsamości, czy po prostu szukasz jaśniejszego kierunku w życiu, przyjęcie samotności może zamienić tę chwilę izolacji w żyzną glebę dla regeneracji i osobistej siły. Jak zrozumienie własnych wewnętrznych przeciwników może prowadzić do osobistej mocy? Zgłębiając psychologiczne ramy dotyczące samotności, nie tylko dostrzeżesz jej potencjalne korzyści, ale także nauczysz się skutecznie wykorzystywać tę moc.
Przechodząc do badania różnych perspektyw kulturowych na temat samotności, możesz zacząć dostrzegać, w jaki sposób te różnorodne poglądy wzbogacają nasze zrozumienie znaczenia i wpływu samotności. Zbadajmy, jak samotność jest postrzegana w różnych kulturach i filozofiach, odkrywając spostrzeżenia, które mogą w sposób głęboki przekształcić nasze zrozumienie tego często niedocenianego stanu. Psychologia zachodnia zazwyczaj ujmuje samotność jako istotny element zdrowia psychicznego. Identyfikuje chwile osamotnienia nie jako oznaki samotności, ale jako możliwości do refleksji i regeneracji. Dla wielu osób samotność działa jak uzdrawiająca przystań, przestrzeń, w której można się zrelaksować po codziennych zawirowaniach życia. Naukowcy podkreślają związek między samotnością a redukcją stresu i lęku. W środowiskach przesyconych bodźcami znalezienie spokojnego zakątka, do którego można się wycofać, może naładować emocjonalne akumulatory i sprzyjać praktykom dbania o siebie. Osoby, które przyjmują samotność, mogą stawać się lepiej przygotowane do stawienia czoła życiowym wyzwaniom z nową energią, zyskując klarowniejszy sposób myślenia i zwiększoną kreatywność. W przeciwieństwie do tego, filozofie wschodnie, takie jak buddyzm zen, celebrują samotność jako niezbędny element duchowego rozwoju. Tutaj samotność nie jest tylko osobistym azylem. Stanowi drogę do oświecenia. Stanowi drogę do oświecenia. Nauki zen promują praktyki medytacji, które zachęcają do ciszy i głębokiej introspekcji. W tym kontekście samotność staje się świętym aktem, świadomym wyborem, aby zgłębić ogrom swojego wewnętrznego krajobrazu. Zamiast bać się chwil samotności, zaprasza się ludzi do ich przyjęcia jako ścieżek do głębokich prawd o istnieniu, świadomości i miejscu człowieka we wszechświecie. Ta podróż może oświetlić ukryte warstwy jaźni, zapraszając do przemiany i głębszych połączeń z boskością. Zajmowanie się obiema perspektywami wzbogaca nasze zrozumienie wielowymiarowej natury samotności. Podczas gdy zachodnie spojrzenia podkreślają aspekty psychologicznego uzdrowienia, filozofie wschodnie zapraszają nas do postrzegania samotności jako głębokiego duchowego poszukiwania. Przecięcia tych kulturowych spostrzeżeń ujawniają potężną prawdę. Samotność niesie ze sobą potencjał nie tylko do mentalnego odświeżenia, ale także do duchowego przebudzenia. Zastanawiając się nad tymi różnicami, rozważ to, w jaki sposób te różnorodne kulturowe spostrzeżenia mogłyby zdefiniować na nowo twoją relację z samotnością? Co by było, gdybyś zamiast czuć się izolowany, zaczął dostrzegać samotność jako głęboką podróż w kierunku odkrycia samego siebie? Bądź z nami, gdy zgłębimy tradycje duchowe, które postrzegają samotność jako katalizator przemiany, zapraszając do osobistej refleksji nad świętością bycia samemu. Co jeśli samotność jest kluczem do duchowego przebudzenia? Ta myśl przekształca samotność z stanu osamotnienia w głęboką przestrzeń dla oświecenia.
W różnych tradycjach duchowych praktyka akceptacji samotności jest świętowana, sugerując, że te chwile spędzone w samotności mogą nas przybliżyć do czegoś świętego w nas samych. Zastanów się nad tradycjami monastycznymi w chrześcijaństwie, gdzie samotność nie jest jedynie ucieczką od świata, ale kluczowym elementem duchowego wzrostu. Mnisi często izolują się, aby zaangażować się w głęboką medytację, modlitwę i refleksję. Ta świadoma praktyka czasu spędzonego w samotności ma na celu bardziej intymne połączenie z boskością. W tych odosobnionych miejscach rozproszenia znikają, tworząc przestrzeń dla objawienia i wglądu. Cisza, która ich otacza, staje się żyzną glebą dla duchowych wglądów, pozwalając im na rozwijanie głębszego zrozumienia swojej wiary i siebie. Podobnie w buddyzmie samotność jest nieodłącznym elementem drogi do oświecenia. Retreaty, gdzie jednostki odłączają się od codziennego życia, zapewniają schronienie dla umysłu. Te okresy ciszy zapraszają praktyków do konfrontacji z ich myślami i uczuciami bez hałasu i chaosu codziennych rozproszeń. Dzięki temu procesowi uczestnicy często zgłaszają znaczące zmiany w świadomości prowadzące do głębokich osobistych i duchowych transformacji. Zaczynają dostrzegać samotność nie jako pustkę, ale jako bramę do wewnętrznej przejrzystości i pokoju. Kiedy reflektujemy nad tymi tradycjami, ważne jest, aby dostrzec, jak samotność ułatwia pragnienie boskiego połączenia. Wiele osób w swoich cichych momentach doświadczają przebudzenia swojego wewnętrznego świętości. To w tych świętych przestrzeniach stają w obliczu swoich prawd, pragnień, obaw i motywacji. Wglądy zdobyte w takich chwilach mogą być transformujące, fundamentalnie zmieniając ich postrzeganie siebie i zrozumienie wszechświata wokół nich. Historia osobistych transformacji jest liczna, ilustrując potężną rolę samotności w duchowym przebudzeniu. Dla niektórych definiujący moment może nadejść podczas samotnej wędrówki w naturze, gdzie piękno i spokój otaczające ich wyzwalają refleksję na temat ich celu i miejsca w świecie. Dla innych może to nastąpić podczas nocy spędzonej pod gwiazdami, gdzie ogrom wszechświata skłania do głębokiej introspekcji. Te opowieści przypominają nam, że chwile spędzone w samotności mogą odsłonić głębokie prawdy, odsłonić głębokie naszej duchowej podróży. Co więcej, jednostki często odkrywają, że kiedy poświęcają czas na bycie samemu, napotykają wglądy, które pozostałyby ukryte w zgiełku życia. Prosty akt siedzenia w ciszy przez kilka chwil może przynieść klarowność, która często ustępuje miejsca codziennym obowiązkom. W samotności dusza wyraża się głośniej, pozwalając na dialog, który pogłębia zrozumienie wiary. Połączenie z samym sobą. W miarę jak przygotowujemy się do odkrywania praktyk, które wykorzystują samotność dla duchowego rozwoju, pomyśl o potencjale, który kryje się w chwilach ciszy.
To nie tylko przelotne doświadczenie, to zaproszenie do odkrywania głębszych części swojego istnienia. Dołącz do mnie, by zgłębić praktyczne strategie, które mogą wzmocnić korzyści płynące z Twoich samotnych momentów i wzbogacić Twoją duchową ścieżkę. Jak możesz wprowadzić samotność w swoją codzienną rutynę już dzisiaj? Poświęć chwilę, aby o tym pomyśleć. Może wydawać się to onieśmielające, aby wprowadzać samotność w swoje zapracowane życie, ale weź pod uwagę to. Wyobraź sobie jasność i spokój, które znajdziesz w tych cennych momentach. To nie tylko kwestia bycia samemu, to pielęgnująca praktyka dla Twojego wnętrza, która pozwala Twoim myślom, uczuciom i emocjom rozkwitać. Kiedy przyjmujemy samotność, tworzymy świętą przestrzeń, w której może rozkwitać. Odkrywanie samego siebie. Badania pokazują, że poświęcenie zaledwie 10 minut dziennie na samotność może znacząco poprawić Twoje samopoczucie emocjonalne i kreatywne myślenie. Wyobraź sobie to, możesz odejść od swoich urządzeń, udać się w ciche miejsce i po prostu skupić się na oddechu. Ta krótka przerwa w Twoim dniu może prowadzić do głębokich wglądów na temat tego, czego naprawdę pragniesz i pomóc Ci nawiązać ponownie kontakt z autentycznym sobą. I nie musisz czekać na jutro. Zacznij od jednego momentu. Dzisiaj! W rzeczy samej niezliczeni luminarze w historii potwierdzili transformacyjną moc samotności. Postacie takie jak Mahatma Gandhi wyobrażały sobie swój większy cel podczas samotnych refleksji, podczas gdy Virginia Woolf często szukała schronienia w swoich myślach, by pobudzić swoją literacką geniusz. Ich historie ilustrują, że samotność nie jest jedynie pasywnym aktem wycofania, ale aktywnym zaangażowaniem w swoje wewnętrzne życie, coś, co każdy z nas może pielęgnować. Bądź na bieżąco, ponieważ odkryjemy niesamowite historie tych inspirujących postaci i zobaczymy, jak przekształcili swoje życie dzięki sztuce samotności. Ich podróże mogą być nie tylko inspiracją, ale także konkretnymi przykładami, jak samotność może prowadzić do empowermentu i głębokiej transformacji osobistej. Jeśli uznałeś tę strategię za pomocne, poświęć chwilę, aby polubić ten film i zasubskrybować nasz kanał, aby uzyskać więcej inspirujących informacji na temat rozwoju osobistego. Twoja aktywność pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób pragnących odkryć swoją wewnętrzną siłę. Pamiętaj, że poświęcanie czasu dla siebie to potężny akt miłości własnej. Przyjmij to! Do następnego razu nie przestawaj pielęgnować swojej wewnętrznej siły.